W wałbrzyskim ratuszu zagościli utalentowani bokserzy. Zawodnicy Kaczor Box Teamu spotkali się z zastępcą prezydenta Zygmuntem Nowaczykiem.
Jeśli chodzi o grupę właśnie sportowców, bokserów, to zetknąłem się z tym problemem tutaj na początku tego roku.
Przyczyną spotkania był sukces naszych zawodników na młodzieżowych mistrzostwach Polski. Prezydent pragnął pogratulować bokserom licznych sukcesów.
Pomimo tych kłopotów i trudności, na które napotkaliśmy wspólnie, zresztą wielokrotnie rozmawiałem tu z panem trenerem, no i na tyle, na ile można było w tych warunkach podjąć działania, no to czyniliśmy to i czynimy do końca tego roku.
Prezydent po symbolicznych gratulacjach chciał zapoznać się z problemami, z jakimi boryka się wałbrzyski klub. Dotkliwy problem dla naszych sportowców stanowią finanse. Bokserom brakuje pieniędzy, szczególnie podczas wyjazdów na zawody.
Ja trenuję boks od ponad 5 lat. Zdobyłem w swojej karierze 3 medale, zacząłem od brązu w 2009. Za brąz nie dostałem żadnych pieniędzy, można powiedzieć, żadnego stypendium. No ale nic, dalej trenowałem, dalej starałem się być lepszy. Zdobyłem wicemistrzostwo Polski, także nic nie dostałem. No i teraz zdobyłem mistrza Polski, no i staram się o stypendium na uczelni, bo studiuję na PWSZ-ce, no i od miasta.
Problem stanowią również koszta wynajęcia sali, na której odbywają się treningi.
Żadnych sponsorów nie ma. No to nie ma tych pieniążków, nie ma tego sprzętu w klubie. Trener dokłada też ze swoich, gdy jeździmy na jakieś, nie wiem, Grand Prix, turnieje. No i ciężko jest się wybić.
Prezydent Nowaczyk obiecywał, że o bokserach się nie zapomni przy ustaleniu przyszłorocznego budżetu miasta. Jednak ze względu na pogarszającą się sytuację finansową Wałbrzycha nie mógł zapewnić, że działania wałbrzyskiego klubu zostaną w szczególny sposób wsparte. To jednak nie zniechęca naszych utalentowanych zawodników, którzy obiecują się nie poddawać i zdobywać coraz to większe osiągnięcia sportowe.
W następnym roku, ja myślę, że po ułożeniu się spraw budżetowych, po ułożeniu się także i pewnych spraw związanych z funkcjonowaniem klubu na terenie miasta, takich trudności nie powinniśmy dużych już mieć.
Kaczor Box Team reprezentowali zawodnicy Mariusz Burzyński, wielokrotny mistrz Polski w różnych kategoriach wiekowych, Maciej Pieloch i Michał Leśniak, trzykrotni medaliści. 2 lata temu obaj zdobyli brąz, przed rokiem sięgnęli po srebro. Natomiast w tym roku odnieśli niesamowity sukces, zdobywając złoto. Bokserom towarzyszyli również trenerzy Rafał i Zenon Kaczor.